Dobra. Witam serdecznie, z tej strony Wartax i dzisiaj sobie zrobimy nasz pierwszy nieprofesjonalny opening naszego pierwszego Pixelboxa, którego musieliśmy zakupić, że nie będę brzydko przeklinał. Musieliśmy sobie zakupić, bo jesteśmy niszowymi youtuberami i nie mogę się doczekać. Bo powiem wam, że dostałem tą paczkę w pracy i cały czas ją macałem. Macałem tak, o, tak, o, tak, o, macałem i cała praca wiedziała, co mam w środku, oprócz mnie. Więc, bo chciałem tutaj poznać relację. Pokazać wam moją reakcję na to, co jest w środku, więc nie opierniczamy się i... Aha. Mamy tutaj niebieski papier. Będę profesjonalnie opowiadał wam to, co wy widzicie. Mamy tutaj niebieski papier połączony jakąś naklejką. O nie! Ło, luju! Halo, widać wszystko, panie operator?
Widać.
Ja! Cię to właśnie chciałem dropnąć. To jest to, na co czekaliśmy, tak? To jest to. Czyli moja firma nic nie widziała. Moja firma widziała gówno, bo widziała tylko niebieski papier i mówili: wow, ale fajnie! Ja! To właśnie dlatego chciałem zamówić dla nas tam oświetlenie, żeby dobrze było. Oświetlenie, żeby było dobrze. Właśnie to chciałem zamówić. Żeby coś mi z Walking Deada wypadło. Ciul, że to jest jebany notes i nie będę go używał, ale jest. Mamy kolejny gadżet do naszej... Powinienem książki tutaj postawić. I wiedziałem, przeczuwałem coś w środku. Widzicie tutaj? Dobrze? To jest Freddy Krueger. Wiedziałem, że będzie coś z Freddy Kruegerem i miałem nadzieję, że to będzie właśnie figurka. I coś myślałem nad Jasonem, że będzie Jason. Mów mi tutaj, czy jest dobrze, Kosa.
Jest, wszystko widać.
Czy dobrze widać. Otwieramy sobie figureczkę, bo ja tak nieprofesjonalnie tego nagrywam. Nie umiem nagrywać openingów, ale już na samym starcie nie żałuję, że zamówiłem horror. Mamy... O, mi tutaj wciskali mi, że miałem żelki dostać. Mam ochotę na żelki teraz. Freddy Krueger, bardzo piękna. Nie wiem, jak się nazywają te...
Bubblehead.
O, Bubblehead właśnie. Bubblehead figurka. Łapa jego zarąbisty. Nic nie widać, co nie?
Nie, widać go. Widać, jak trzęsie główką i pokazuje palcem. I tułów.
Sweterek trochę taki wyblakły, powinien być bardziej czerwony moim zdaniem. Możliwe, że to też u was na oświetlenie będzie ciulowe, ale nie ma profesjonalnego oświetlenia, więc jest zarąbista figurka. Jezu, gadam jak Robert Makłowicz. <laughs> Dobra, to mamy figurkę Bubblehead. Co tutaj jest jeszcze? Freddy Krueger, Wacky Wobble, nie mam tego, innych. Wiedziałem, że będzie Freddy Krueger, dobra. Ale nie, Notes z Walking Deada, więc zarąbiście. Tu mamy koszulkę. Co my tutaj jeszcze mamy? Sztuczną krew? Czy to shower gel? Mamy żel pod prysznic. Mamy Emergency Shower Gel. Wow. Emergency. Będziecie mnie wyzywać później w komentarzach, że nie umiem angielskiego. It always good have a backup. Mamy zapasowy żel pod prysznic, który wygląda jak... Jak to wygląda?
Bukłaki z krwią?
Jak to się nazywa? Przepraszam, że wam to zabrałem, ale... Masz jakiś nóż przy sobie?
A mam długopis. Znaczy tu jest.
Ja mam łyżeczkę, ale...
Nie, to w maśle jest chyba, no czekaj. To będziesz sobie...
Dobra, jest, mam. Otwieramy. Mamy zapasowy żel do tego, pod prysznic. Wow, fajne opakowanie. Nie, te opakowanie muszę sobie zostawić. Smell in case of emergency, open well and wash. No, w razie czego podczas zombie apokalipsy jest ważna higiena. Się niewygodnie to nagrywa, ale... Ale jestem zadowolony w ciul. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Taki o, mamy żel pod prysznic. W razie czego, więc nie będziemy go używać, tylko schowamy sobie go do szafki.
Zapisz sobie go nad głową, jak będzie sobie wisiał, ci zabraknie i będziesz miał oczy w szampanie i będziesz chciał żel, to sobie po prostu przyciśniesz przy ścianie i ci poleci.
Też jest jakiś pomysł. Ale bardzo truskawkowy, więc bardzo lubię truskawkowe żele pod prysznic i truskawkowe szampony, więc bardzo ładnie. Chcesz powąchać?
No, ja lubię truskawki.
Nie wiem, może tutaj... Co my tutaj mamy? I to wszystko. Mamy jeszcze koszulkę. O, fajną koszulkę. Powiem wam, że koszulka mi się bardzo podoba. Ogólnie mamy tylko żel pod prysznic, notę z Walking Deada, figurkę i koszulkę, więc...
Ja wróć, coś tam jeszcze jest. Przypinka.
A, przypinki jeszcze. O, przepraszam bardzo. I naklejki. To, co lubimy najbardziej, czyli nie, to, co ja lubię najbardziej. Czyli taką naklejeczkę mogę sobie nakleić na laptopa. Horror, horror, ściąty 0, 10 2016. Nic specjalnego, ale tutaj widzicie, jest moje logo. Tam sobie tak widać, nie widać.
Widać. O.
Jest moje logo, czyli wystające zombie. I pamiętaj polubić nas na Facebooku. Przypinka Pixelbox. Teraz C w sumie. Nie wiem, co to jest.
To jak czaszka, odwróć do góry.
A, no, masz rację, to jest czaszka. Co my tutaj jeszcze? Tu mamy jakieś powitanie. Mamy koszuleczkę i to by było na tyle. T-Virus Infected Human Being Umbrella, więc mamy koszulkę z Umbrelli, czyli temat, który lubimy najbardziej. Zaraz mi bateria padnie w tym, w kamerze. Pięknie. Tak profesjonalnie się prezentuje nasz Pixelbox. Mamy Freddy Krugera, notatnik, koszuleczkę bardzo fajną i żel pod prysznic. I przypinkę gdzieś tutaj, o. Więc w skali od 0 do 10 to jestem normalnie 9 na 10 zadowolony. Jak nie bardziej. Dobra, dziękuję za oglądanie. Moim pomocnikiem był Kosa. I zapraszam Was do polajkowania Facebooka, Instagrama, gdzie pojawią się zaraz zdjęcia tych fajnych rzeczy. Snapchata, gdzie też się pojawią zdjęcia i Facebooka, to już mówiłem. I zapraszam do mojej grupy na Facebooku. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć i do następnego.